YourSafeBox to automatyczny samoobsługowy skarbiec, zapewniający całodobowy dostęp do Twoich wartościowych przedmiotów. Połączenie najnowszych technologii i funkcji uwierzytelniania nie pozwala na żadne kompromisy w zakresie bezpieczeństwa. Aby wejść do pomieszczenia, gdzie zdeponujesz swoje cenne rzeczy, musisz przejść proces uwierzytelniania przy użyciu bezpiecznego czytnika kart. Zawsze wymaga to użycia karty identyfikacyjnej i może być wzmocnione przez zastosowanie skanowania odcisku palca w celu dodatkowego zabezpieczenia. Po zakończeniu pierwszej sekwencji uwierzytelniania robot natychmiast ustawia się przed skrytką depozytową właściciela i czeka na drugie uwierzytelnienie. Drugi proces weryfikacji odbywa się bezpośrednio na terminalu modułu wydawania i może składać się z kombinacji trzech kroków: karty identyfikacyjnej, kodu PIN oraz skanowania biometrycznego. Po pomyślnym drugim uwierzytelnieniu użytkownika robot sprawdza, czy jest to poprawna jednostka depozytowa, odczytując kod kreskowy na skrytce depozytowej. Jeśli kod jest poprawny, skrytka depozytowa jest transportowana do modułu wydawania. Po otwarciu modułu użytkownik może otworzyć skrytkę depozytową. Po zakończeniu wszystkich transakcji użytkownik musi ponownie zamknąć szafkę depozytową za pomocą klucza i obsłużyć terminal modułu wydawania, aby system przetransportował skrytkę depozytową z powrotem do jej pierwotnej pozycji w sejfie. Odwiedź naszą stronę internetową YourSafeBox i dowiedz się więcej. YourSafeBox. Bliżej niż myślisz.